Za nami warszawski ratusz, gdzie jest najprawdopodobniej pusty gabinet prezydenta Warszawy.
Chociaż formalnie prezydentem jest Rafał Trzaskowski, to ciężko go tutaj spotkać, bo albo prowadzi kampanię, a wcześniej miał wiele podróży, nie dbał o interesy warszawiaków, nie dbał o interesy warszawianek.
Nie zajmuje się miastem, którym powinien rządzić, a Warszawa staje się coraz mniej bezpieczna. Napady, rabunki, włamania, kradzieże to zaczyna być codzienność wszystkich mieszkańców Warszawy.
Często mówi o kobietach, ale tak naprawdę jedna z najważniejszych spraw, jak bezpieczeństwo, przede wszystkim bezpieczeństwo pań, nie zajmuje go za bardzo. Leniwy Rafał robi wszystko, tylko nie zajmuje się tym, żeby prowadzić sprawy Warszawy, więc jakim ma być prezydentem? Jako prezydent też dezerteruje. Dodatkowo nie dość, że zdezerterował z tego budynku, z tego gmachu, to jeszcze ukrywa swoje poglądy. Nie chcę dzisiaj pokazać tej ferii tęczowych barw, na których pokazywał się jeszcze nie tak dawno. Leniwy Rafał, tęczowy Rafał, to jest prawdziwy Trzaskowski.
Rafał, przestań udawać, weź się do roboty. Dofinansuj warszawską policję, zadbaj o bezpieczeństwo, po to cię wybrali warszawiacy.